Cześć, a teraz przejedziemy się windą ThyssenKrupp w Galerii Pestka w Poznaniu. Niestety jedna jest popsuta. Dzień dobry.
Dobra. Wybucha coś, coś się stoi. Coś się stoi, mocno.
Dobrze.
Gdzie jedziesz, tam ludzie.
Dobra. Jedziemy na poziom minus jeden. Dzień dobry.
Dobra.
Dzień dobry. Zero. A my na, na minus jeden.
A.
Jedna jest popsuta.
No, każdy musi korzystać.
Dobra, wysiadamy chyba, nie?
Nie.
Czy jedziemy na kolejny?
Dlaczego nie, nie.
A, a, bo na minus jeden pojedziemy. Dzień dobry.
Dobra.
Nagrywam sobie windę, bo się interesuje. Dobrze. Jedziemy na dół. Rok budowy dwa tysiące siódmy. Dobra, zaś wracamy na zero. Do widzenia.
Do widzenia. Czy nie da? Czemu nie da? Tam będą ludzie debili.
Kurde mać, wszyscy muszą z tych wind korzystać, serio.
Mm.
Jezus Maria.
No przynajmniej tutaj. Nie, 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 nie.
Idę szukać więcej wind.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Proszę nam to.
Dobra, no i wychodzimy stąd. To będzie...
Pokażę, mam ci pokazać windę?
Tu, mam, tu mamy niestety, ale nieczynną. Niestety jest nieczynna. No to cześć.